Dzień dobry, dzisiaj walentynki. To doskonała okazja do tego, żeby przeczytać mój najnowszy felieton do ostatniego numeru Sukcesu po poznańsku. Oczywiście dotyczy czego? Miłości. 50 odcieni miłości. Luty. Miesiąc, w którym częściej myślimy o miłości. Wszędzie pojawiają się czerwone serca, kwiaty, baloniki, czekoladki, kokardki. Przypominajki miłości. Oczywiście tej romantycznej, gdzie ona i on, ewentualnie ona i ona lub on i on trzymają się za ręce, czule spoglądając sobie w oczy, mają dla siebie czas, uwagę i akceptację. Akceptują się w całości i co najważniejsze, czują to samo, głęboką, wszechogarniającą miłość. Kto z nas nie marzy o tym, by ktoś tak właśnie na nas spoglądał? Z czułością, miłością i akceptacją? Najlepiej codziennie albo chociaż co drugi dzień. To jest możliwe już od teraz. Od momentu, w którym skończysz czytać ten felieton, możesz doświadczyć tego spojrzenia i dokładnie tych uczuć. Jak? Podpowiedź za chwilę. Warto pamiętać, że 14 lutego obchodzimy święto zakochanych, a nie miłości. Może dlatego te wszystkie ozdobniki kojarzymy z wyrażaniem miłości bardziej niż zaparzoną rano kawę lub herbatę przez kogoś bliskiego? Często te słowa nie jest ci zimno? Jesteś głodna? Podać ci koc? Daj, ja potrzymam. Zostaw, ja to zrobię. Są wyrazami miłości bardziej niż przyniesione kwiaty. Choć to bardzo miłe oczywiście. A co jeśli tych słów brakuje? Myślisz, że pytam o to, czy dostajesz to od drugiej osoby? Tym razem pytam, czy potrafisz sama do siebie tak ciepło powiedzieć? Czy na co dzień jesteś dla siebie miła, czuła, wybaczająca? Czy marzysz o tym, by spędzić ze sobą samą dobry czas? Czy jesteś tą osobą, która zasługuje na Twoją własną obecność i uważność? Czy zasługujesz na to, by czuć do samej siebie miłość? Taką, która nie stawia żadnych warunków. Niezależnie od tego, jak wyglądasz, jakie popełniłaś do tej pory błędy, czy twój makijaż jest, czy go nie ma. Jeśli odpowiedziałaś nie, to dlaczego miałabyś zostać nią obdarowana przez kogoś innego? Przecież miłość to uczucie pragnienia dla kogoś dobra. Także, a może przede wszystkim właśnie dla siebie?
Według Greków jest przyczyną wszystkiego. Mogłaby być przyczyną wszystkiego dla ciebie. Jeśli potrafisz poczuć miłość do siebie, posiadasz umiejętność kochania innych. Będziesz potrafiła nią obdarzyć. A co jeśli nie potrafisz? Na szczęście tego, tak jak mycia zębów, można się nauczyć. Wystarczy, naprawdę wystarczy, jeśli na dobry początek przestaniesz choćby tylko w myślach łajać samą siebie za to, czego nie potrafisz lub nie zdążyłaś zrobić. Proponuję, by nie tylko 14 lutego, ale codziennie spoglądać na samą siebie tak, jak zakochani patrzą na siebie w romantycznych filmach. Czasem wystarczy, że staniesz przed lustrem i popatrzysz sobie w oczy. Nie potrafisz? A może to zbyt infantylne? Potrenuj obdarzanie samej siebie dobrymi uczuciami i emocjami. Zostaw może na początek w walentynki te wszystkie muszę, powinnam, przecież, za mało, za dużo i przytul samą siebie. Możesz otulić się na przykład ciepłym kocem.